Dzień dobry, nazywam się Ewa Audykowska-Wiśniewska, jestem aktorką od 22 lat. Jestem aktorką teatralną, telewizyjną, filmową. Mam rodzinę, dwóch wspaniałych synów w podobnym wieku do Was, 7-letniego Krystiana i 13-letniego Daniela. Zapraszam do obejrzenia wywiadu ze mną, w którym opowiem o wielu, wielu moich pasjach i o mojej największej pasji, czyli o aktorstwie.
Kim pani chciała zostać w dzieciństwie?
Sportsmenką, architektem i malarką. <laughs>
To dlaczego pani nie została?
Oj, to naprawdę są bardzo długie historie. Malarką nie zostałam, ponieważ moja mama bardzo bała się wypuścić mnie w świat wcześniej, bo trzeba było pójść najpierw do liceum plastycznego, a ja mieszkałam w Brzegu, między Opolem a Wrocławiem, więc albo do Wrocławia, albo do Opola. I bardzo się po prostu o mnie bała, nie chciała mnie utracić z pola widzenia i się na to nie zgodziła. Sportsmenką dlatego, że całe życie byłam sportsmenką i trenowałam biegi długodystansowe, średnio, sprinty. Miałam do tego duży talent do sportu. Pamiętam, że trener już w ogólniaku patrzył na mnie, jeszcze, bo również uczył mnie wychowania fizycznego w liceum, a był trenerem koszykówki, bo w Brzegu jest taki, nie wiem czy jeszcze jest, ale kiedyś był klub ligowy Stal Brzeg. I on mówi, słuchaj, czego ty się nie imasz, to po prostu we wszystkim masz taki talent sportowy ogromny i nie mógł uwierzyć, że tak to jest. Więc trenowałam również piłkę ręczną przez całą podstawówkę, sprint, potem koszykówkę w liceum. No i tak w trzeciej klasie kolega właśnie, który bardzo chciał zostać aktorem, namówił mnie na obóz teatralny. Namówił mnie na obóz teatralny i pojechaliśmy oczywiście na ten obóz do Borów Tucholskich. Była fajna zabawa, przyjemnie, ale reżyser i ówczesny dyrektor Teatru Bydgoskiego powiedział, że muszę zostać aktorką, bo mam taki talent, że koniecznie muszę zostać aktorką. No i tak mnie to zastanowiło. Tak mnie to zastanowiło, aczkolwiek całą podstawówkę rzeczywiście uczestniczyłam we wszystkich akademiach, apelach, mówiłam wiersze. Także po prostu tak to się potoczyło, że niestety nie zostałam malarką, nie zostałam architektem, bo jakby to było spokrewnione z malarstwem i jakby nikt nie nauczył mnie podstaw rysunku, a w tamtych czasach nie było korepetycji, nie było takich możliwości jednak, żeby, tak jak teraz, żeby gdzieś znaleźć kontakt, prawda, który jest teraz wszędzie ogólnodostępny.
Jaka była pani pierwsza rola?
Moja pierwsza rola To był epizod na drugim roku szkoły teatralnej, szkoły właściwie filmowej i teatralnej, tu w Łodzi. Epizod u Bogdana Husakowskiego, dawnego dyrektora Teatru Jaracza, potem dyrektora Teatru Słowackiego w Krakowie. Przyjechał tutaj zrobić Williama Szekspira. To była opowieść zimowa. I tam gram taką malutką rulkę, epizodzik Dorka się nazywała dziewczyna, z koleżanką w dublurze, bo chciał, żebyśmy były zawsze dostępne i żeby nie było z naszego powodu żadnego kłopotu, że spektakl się nie odbędzie, więc musiały być zawsze zdublowane role studentek. No i na drugim roku zagrałam i byłam przeszczęśliwa.
Jak pani wspomina swój pierwszy występ?
Przy tym pierwszym występie no, byłam dumna i szczęśliwa, że zostałam wybrana, bo był casting, oczywiście odbył się casting w szkole. Reżyser wszystkie dziewczyny przekastingował, obejrzał, zobaczył, co potrafią, jak się prezentują, jak wyglądają, jak mówią, jak sprawdzają się wobec takich relacji też partnerskich, jak są uważne, jak słuchają rad i próśb reżysera. No i byłam bardzo zadowolona i szczęśliwa, że mogę w tak fantastycznym teatrze jakby debiutować, no bo to Teatr Jaracza zawsze był w czołówce polskiej i zawsze był, każdy student i każdy absolwent szkoły teatralnej marzył, żeby w takim teatrze jednak debiutować i pracować.
Czy miała pani wtedy tremę?
Ja mam zawsze tremę. <laughs> Ja mam zawsze tremę. Tak, miałam, ogromną.
Są różne stadia tej tremy. Godzina wcześniej, pół godziny wcześniej, 15 minut i zaraz dzwonek, ja wychodzę.
To jest tak, że to jest zależne od organizmu, od możliwości psychologicznych człowieka, jakby jego pojemności też, prawda, takiej odporności, jak sobie z tym radzi. Ja nauczyłam się radzić sobie z tremą. Mam ją do tej pory. Oczywiście ona jest, nie chcę powiedzieć, że jest mniejsza niż wtedy, ale po prostu umiem sobie z nią radzić.
No to jak sobie radzić z tremą? Jak sobie pani radzić?
Jak sobie radzę sobie z nią poprzez maksymalną koncentrację na zadaniu, które mam do wykonania. Po prostu cały czas jestem w świecie, nad którym pracowałam, na przykład właśnie przed premierą, prawda? Jestem cały czas wewnętrznie. To jest troszeczkę schizofreniczny stan. I aktorstwo jest takie schizofreniczne. No, w tym no, schizofrenia jest oczywiście chorobą straszną, ale no, muszę do tego porównać, bo żyję, pracuję, żyję, tak, mam teraz rodzinę, mam dzieci, muszę się wszystkim zajmować, a kiedy pracuję nad rolą, to mój umysł jakby ma równolegle drugi tor, który cały czas myśli o tym, jaka jest moja postać, co ona w tej chwili robi, jakby ona się w tej chwili zachowała. Właściwie jestem na takiej ciągłej koncentracji nad zadaniem, które mam do wykonania. I kiedy jest spektakl, no bo to jest tak jakby kluczowe przed tremą, to muszę być Wyłączona jednak w dniu premiery z życia rodzinnego. Wtedy przyjmuje mój mąż obowiązki wszystkie, a ja no jestem bardzo na sobie skupiona i na tym, co muszę zrobić, dlaczego, co i jak, bardzo, bardzo, na postaci, jak muszę się poruszać. Cały czas to w głowie pracuję. To się wypracowuje przez miesiąc, dwa, trzy, w zależności od tego, jak długo pracuje się nad rolą. No ale to już jest taki stan umysłu, że jest tak silna koncentracja, że nie pozwalam sobie na to, żeby mnie to wybiło. Oczywiście, kiedy przychodzi ten moment wyjścia na scenę, serce wali po prostu potwornie, jest na ramieniu już tutaj. Są tak ogromne nerwy, jest takie wielkie napięcie całego ciała. Ja tak mam i próbuję oczywiście różnych technik, technik oddychania, medytacyjnych technik, ponieważ praktykuję jogę 18 lat i jakby też umiem medytować, potrafię to robić. Ale to i tak jest, nie jest całkowicie do wykluczenia. To się tak nie da.
W jaki sposób przygotowuje się Pani do roli?
Do roli przygotowuję się przede wszystkim na próbach. To jest fantastyczne w teatrze. To jest różnica właśnie między teatrem a filmem. Bo teatr ma długi okres przygotowania, prawda? Teraz się zrobiło fatalnie, ponieważ wszyscy chcą szybko, szybko, szybko. I są spektakle, kiedy zdarzyło mi się zrobić spektakl w miesiąc. Ja tego nie lubię. Prawidłowa praca to jest minimum 2 miesiące, najlepiej 3 miesiące. I to jest naprawdę ten okres 3 miesięcy jest wystarczający. No bo jest się od 10 do 14, bo taki jest tryb pracy w teatrze, i od 18 do 22. To oczywiście jest niewygodne, ale no tak teatry pracują. I w ten sposób jakby się przygotowuję na próbach. I to jest trudne, <laughs> muchy, przepraszam, <laughs> i to jest trudne, ponieważ kiedyś dużo malowałam, tak, w podstawówce i w ogólniaku. I pamiętam ten rodzaj twórczości, że no, malarstwo i artyści są samotnikami, tak? I jestem o tym przekonana, że taka największa twórczość przychodzi rzeczywiście w samotni. Kompozytorzy też. Przychodzi w samotni, bo jest człowiek wtedy najbardziej rozluźniony, ciało jest rozluźnione, swobodna myśl, nic cię nie krępuje, tak? Jednak krępują nas inne osoby, które są wokół. Jak spojrzą, jak patrzą, prawda? My aktorzy jeszcze jesteśmy bardzo wyczuleni. Ktoś się skrzywi i my od razu sobie myślimy, coś mu się nie podoba, coś mu się nie ten i od razu, ale coś źle zrobiłam. No tacy jesteśmy, tak? Więc to wszystko nas blokuje. To jest bardzo też trudne i trzeba się też nauczyć pracować w takiej grupie. Więc bardzo jest ważne, z jakimi osobami się pracuje. Na to też nie mamy wpływu po prostu, prawda? No bo to reżyser, dyrekcja decyduje o tym, jak ich tworzą się zespoły.
Kiedyś było mi łatwiej przygotowywać się, no bo nie miałam dzieci i rodziny. Więc to jest diametralna różnica, bo pamiętam doskonale ten stan, kiedy non-stop pracowała mi w głowie moja postać. Cały czas o tym myślałam, jak ona się zachowuje, co robi. Szłam do domu z próby i cały czas ta postać we mnie pracowała. I to jest tak, że kiedy uruchomi, jak jest dobry tekst, o to jest też podstawa, jak jest to dobry tekst, jak jest dobra literatura, najlepsi dramatopisarze, czy jeżeli są adaptacje, to te postaci, to jest bardzo metafizyczne, są tak fantastycznie wypracowane przez dramatopisarzy, że one po prostu wchodzą. To jest jak medium. Naprawdę, bo tekst niesie za sobą sposób mówienia. W tekście to jest wszystko zapisane. Sposób mówienia, sposób myślenia, skąd ta postać jest, dlaczego się tak zachowuje. Aha, bo miała i taką, i taką rodzinę. Praca nad rolą jest pracą też psychologiczną. Trzeba ciągle pracować nad sobą i się rozwijać, czytać mnóstwo książek z psychiatrii, z psychologii, znać naturę ludzką, wiedzieć, skąd co się bierze, wiedzieć, jakie są korzenie postaci, dlatego się tak i tak zachowuje, dlatego są takie, a nie inne emocje. To jest taka ciągła, ciągła praca nad sobą, nad tym, jakim się jest człowiekiem, bo na scenie wszystko widać, jakim się jest człowiekiem.
Czy przygotowując się do roli, korzysta Pani z pomocy innych?
Nie, nie korzystam. Zastanawiam się, dlaczego nie korzystam. Po prostu mam zaufanie do siebie, do swojej intuicji, do swojego talentu, do swojego teraz już doświadczenia.
Zagrała Pani bardzo wiele ról. Jak Pani myśli, ile ich było?
<laughs> Jak myślę, ile? W teatrze zagrałam ponad 30. Tak, ponad 30. Przepraszam, nie pamiętam dokładnie ile. W filmie też zagrałam kilka ról. Miałam też kilkanaście epizodów w serialach. Może więcej niż kilkanaście, no bo tych epizodów naprawdę, do tego się jednak nie przywiązuję wagi, bo to są epizodziki. Tak, sporo tego było. Przez 22 lata pracy artystycznej.
Która z ról jest dla Pani najbliższa? Dlaczego?
To jest trudne pytanie. <laughs> To jest trudne pytanie. Ja jestem taką osobą, która kocha wszystkie swoje role. Nie mam chyba najbliższej roli. To znaczy wiem, że są takie kluczowe role, wiem, że ważne, jestem dumna z ról szekspirowskich na przykład, ponieważ to jest taki ewenement, jaki mi się zdarzył, że mam na swoim koncie 5 ról szekspirowskich. To jest bardzo dużo.
Może aktorka ma jedną, góra dwie. Ja właśnie miałam w Opowieści zimowej u Hussakowskiego, następnie był Sen nocy letniej, gdzie zagrałam Hermię u Waldka Zawodzińskiego. Potem była Burza Szekspira, gdzie zagrałam Mirandę u Zbyszka Brzozy. Fantastyczne spektakle, cudowne tytuły. Potem była Romeo i Julia, gdzie zagrałam Julię u Waldka Zawodzińskiego. No po prostu marzenie dla każdej aktorki, żeby grać szekspirowskie role, których teraz się już nie gra. A potem zaraz po Julii, niedługo po Julii, bo 5 lat po Julii, już zagrałam Lady Macbeth Szekspira w reżyserii Mariusza Grzegorzka. No naprawdę, to jest się czym chwalić akurat tutaj, ale to też nie jest moja zasługa w tym sensie, że jakby to jest jakiś rodzaj szczęścia, prawda, że akurat tak się złożyło. A może jest coś takiego też we mnie, tego się nigdy nie wie, prawda? Ja bardzo lubię grać wierszem. Uwielbiam mówić wierszem, to zupełnie inny sposób mówienia jest. Jest okrągła samogłoska, szeroka, na dużej scenie przeważnie gra się Szekspira, nie na małej.
Która z ról była dla Pani najtrudniejszą rolą?
Bardzo są trudne role, kiedy muszę zagrać kogoś zupełnie innego od siebie. Ja jestem osobą pogodną, może za bardzo pogodną, lubię się dużo śmiać, bardzo życzliwą. Z moimi dziećmi właściwie ciągle się śmieję i nie lubię się smucić, a przeważnie gram role dramatyczne, tragiczne, bardzo skomplikowane psychologicznie, ze złamanymi charakterami, z tragediami, ze śmiercią, umieranie na raka, od kiedy odchodzi mąż od kobiety, kiedy dziecko umiera, no wszystkie takie tragedie i rzeczywiście jestem, koledzy się ze mnie śmieją, że jestem aktorka do zadań specjalnych. <laughs>
Jakie role chciałaby Pani zagrać w przyszłości?
Chciałabym zagrać w przyszłości, tego jeszcze nikt nie wie, <laughs> bo tak cichutko siedzi mi to w głowie. Nie wiem dlaczego. W Królu Edypie chciałabym zagrać, czyli też klasyce, której się to już nie robi. Chciałabym się z tym zmierzyć. To jest bardzo trudny język, archaiczny. Bardzo ciężko jest w takim rygorze wersów, prawda, utrzymać emocje, stworzyć coś, stworzyć taki współczesny teatr. Bardzo chciałabym się z tym zmierzyć, żeby stworzyć właśnie współczesny teatr na takiej klasycznej sztuce jak Król Edyp. No i oczywiście temat bardzo trudny. <laughs>
Jaka jest Pani ulubiona aktorka czy ulubiony aktor?
Moją ulubioną aktorką, nie będę oryginalna, jest Meryl Streep.
Ona jest wspaniała, ma wielki talent i może dlatego, że wychowałam się na niej. Że zobaczyłam film Łowca Jeleni, w którym ona zagrała i byłam nią zachwycona. I wiele, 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 wszystkie właściwie jej filmy oglądałam przez wszystkie lata i wielki ukłon w jej stronę. Chciałabym kiedyś być taką właśnie aktorką jak Meryl Streep, chociaż jesteśmy zupełnie innej urody, ale bardzo, bardzo ją szanuję.
A aktor?
Aktorów jakoś tak jest chyba więcej, ale to też jest stara kadra, przepraszam, że tak powiem. To jest De Niro, Hopkins, to jest Robert Redford, to jest, ach, teraz mi wyleciał z głowy fantastyczny aktor, który też grywa u Lyncha, też ze starej kadry. Jest ich dużo, naprawdę.
Co uważa Pani za swój największy sukces?
Moje dzieci. <laughs> Moje dzieci to jest mój największy sukces i to rzeczywiście jest najważniejsze. Jestem z nich dumna i chciałabym być oczywiście dumna za kolejne, nie wiem, 20 lat, no bo to są jeszcze, mam 7-letniego syna i 13-letniego syna. A mój największy sukces to jest rodzina, to, że jesteśmy rodziną. No i oczywiście cieszę się z tego, że jestem w takim fantastycznym teatrze, że ciągle gram, że jestem doceniona. Nie jestem oczywiście aktorką medialną, taką, która grywa w fantastycznych filmach, ale czuję taki szacunek jakby środowiskowy, nasz taki wewnętrzny w całej jakby Polsce, bo aktorzy się wszyscy bardzo dobrze znają i wiedzą o sobie właściwie wszystko. Obserwują się, śledzą, kibicują sobie.
Jakie cechy charakteru są Pani zdaniem najważniejsze, żeby odnieść sukces?
To jest bardzo ważne pytanie. To jest bardzo ważne pytanie, ponieważ ja właśnie pewnych cech nie mam i tutaj upatruję to, że nie osiągnęłam taki mega spektakularny medialny sukces. Bo żeby osiągnąć sukces, moim zdaniem w dzisiejszych czasach, jest potrzebny odpowiedni charakter. A co to znaczy? Wytrwałość. Oczywiście ja jestem bardzo wytrwała, tylko jestem też za uczciwa, za szczera i wybieram rzeczy, które są dla mnie ważniejsze, tak? Czyli właśnie rodzina. Ja wybiorę to, że muszę zająć się dziećmi, że coś jest ważniejsze, że muszę odwieźć go jednego, drugiego na zadania jakieś pozalekcyjne, że muszę z nim posiedzieć, nad czymś wytłumaczyć, pokazać, jak napisać wypracowanie, bo tego się w szkołach okazuje nie robi.
No a ktoś tego nie robi, ma nianię albo korepetytorów, tak? Nie spędza z tymi dziećmi czasu. A dla mnie to jest bardzo ważne i to jest fantastyczne, bo to jest obserwacja, jak kształtuje się wrażliwość dziecka, jak można pokazać fantastyczne rzeczy. To jest najważniejsza rzecz dla mnie, tak? Nie chciałabym, żeby obcy ludzie kształtowali wrażliwość moich dzieci, ucząc ich tam, prawda, jak pisać wypracowania, pokazując, jak wygląda świat. Nie mówię, że oni są jacyś niefajni, tak? Tylko że to jest najbliższe, to jest moje, to jest to, gdzie buduję z dzieckiem relację tą bliską, prawda? A wtedy mogłabym przecież właśnie pojechać na casting do Warszawy albo siedzieć w ogóle cały czas w Warszawie na castingach. I tu trzeba dokonać wyboru. To jest bardzo trudne dla kobiet. Jakie są? Na pewno pracowitość, ogromna pracowitość, bo ten zespół wymaga dużych wyrzeczeń. Dyscyplina, pokora, duża pokora jest potrzebna w tym zawodzie, ponieważ ten zespół, przepraszam, ten zawód jest jakby podległy, jest podległy reżyserom i dyrektorom. I tutaj wymagają oni takiej pokory, tak, że ja nie mogę sobie zakaprysić i powiedzieć, to znaczy mogę to zrobić, nie, ta rola mi nie odpowiada, oczywiście tak, jeżeli to jakoś bardzo ingeruje we mnie i gdzieś tracę swoją godność, to wtedy to robię i zdarzyło mi się odmówić roli. Ale tych ról jest tak mało. Przede wszystkim kobiecych ról aktorskich jest mniej niż męskich, więc niedobrze jest też tak wybrzydzać, tak? To jest, jeżeli przychodzi do ciebie rola, to trzeba się z tym zmierzyć i to wymaga naprawdę wielu wyrzeczeń, więc pokora, pracowitość, pasja do tego ogromna, która się cały czas rozwija i podtrzymuje przez lata.
Co lubi Pani robić w czasie wolnym?
W czasie wolnym praktykuję jogę, czyli ćwiczę jogę. I jak tylko mogę, to też wyrywam się z domu i biegnę. Mogłabym codziennie ją praktykować, ale nie da się. Tak często, nie, to jest niemożliwe. Ale 3 razy w tygodniu to jest minimum, którego się trzymam, bo inaczej nie ma postępów w ciele, tak? Nie przepracowują się asany, bo tak się nazywają ćwiczenia w jodze. I nie rozwija się ciało i dusza również, bo to jest ze sobą połączone. Pływam. W wakacje również pływam na windsurfingu. To nauczył mnie mój mąż, który świetnie pływa na windsurfingu, a ja tak sobie tak skromniutko na malutkich wiaterkach.
Co jeszcze? No, biegam również w wakacje, dzień w dzień, po 6-8 kilometrów dziennie. Bo przeważnie jestem w pięknych okolicznościach przyrody, <laughs> nad morzem albo na Pojezierzu Drawskim. To aż szkoda nie wykorzystać takiej pięknej przyrody, żeby pobiegać w czystym powietrzu. W Łodzi nie biegam. W Łodzi nie biegam. Nie, tylko praktykuję jogę.
Dziękuję serdecznie.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników projektu Kompetencje siłą napędową młodych odkrywców.